Dzień dobry, witam serdecznie. Ogród, ogród ma kształt prostokąta o bokach dwadzieścia na czterdzieści centymetrów. Dobra. Na dwóch y, końcach przekątnej, o Jezu, nie wyszło. Przekątna gdzieś tak. Na dwóch końcach przekątnej tego prostokąta wbito słupki. No okej, odległość między tymi słupkami jest. No i teraz tak. To będzie trójkąt prostokątny. czterdzieści do kwadratu to jest tysiąc sześćset, dwadzieścia do kwadratu jest czterysta. Dodamy to, mamy dwa tysiące i trzeba teraz z Pitagorasa policzyć pierwiastek z tego, no bo to jest ta przekątna do kwadratu, tak? Pierwiastek z dwóch tysięcy możemy rozbić na cztery razy sto, to jest czterysta razy pięć, tak? Tak. Czyli ze stu jest dycha, z dziesięciu, z czterech jest dwa, pierwiastki z pięciu. Czyli mamy, moi kochani, dwadzieścia pierwiastków z pięciu. A to jest jakieś, pytają nas większe niż czterdzieści pięć, mniejsze niż pięćdziesiąt. Pierwiastek z pięciu to jest wartość między dwa a trzy. dwa a trzy. Jak trzy to by było sześćdziesiąt, jak dwa to będzie czterdzieści. Momencik. dwa, dwadzieścia trzy to jest w przybliżeniu pierwiastek z pięciu. Czyli, kochani, jak dwadzieścia pomnożymy przez dwa, dwadzieścia trzy, to będziemy mieć czterdzieści i dwadzieścia razy to, to będzie cztery przecinek sześć plus cztery przecinek sześć. W przybliżeniu oczywiście to będzie jakieś czterdzieści cztery przecinek sześć, czyli większa niż czterdzieści, ale mniejsza niż czterdzieści pięć metrów. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do poprzednich odcinków.